Hej misiaki, witam was w kolejnym odcinku i powracam do was z eksperymentem społecznym, w którym będę udawać psychofana losowej osóbki na MSP i zobaczymy jej reakcję. Na ekranie macie osóbkę, która wygrała konkursik w poprzednim odcinku. A jeśli wy chcecie wygrać pikselka, to pod tym odcinkiem obowiązkowo należy zostawić łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem i napisać nick na dole. Więc myślę sobie, aby tą osobę wybrać, to wejdziemy sobie pierwsze do czatu. Tego czatu, no plaża to jest taki standardowy chatroom, taki, w którym mogą wszystkie osóbki wchodzić niezależnie od swojego levelu. Także myślę, że tutaj może być jakaś fajna osóbka. I tutaj osóbka, która nie wiem, jakkolwiek zareaguje, to do niej napiszemy. Jakaś taka w miarę aktywna i która umie w miarę pisać. O ja! Ej, powiem wam, że to jest naprawdę mega dużo ludzi i chyba dlatego aż tak mi strasznie ścinało na początku. Dobra, to może pierwsze zrobimy taką zdziwioną minę. Dobra, Jezu, ja tu mam taki trudny wybór, że ja nie wiem, kogo mogę wybrać, serio. Napiszemy omygy i jak ktoś nam odpisze, to do tej osoby będziemy pisać. No halo, czemu tu wszyscy śpią? Co to ma znaczyć? To jest zabawa, a nie jakieś kurdi spanie na plaży. Ej, wiecie co? Może zrobimy tak, że damy tylko tą buźkę, bo jak jakaś osoba się dowie, że ja nagrywam, to już nie będzie fajnie. Dobra, idźmy jeszcze do innego i w tym kolejnym już naprawdę wybieramy kogokolwiek, serio, bo ja już chcę robić tego pranka.
2,000 years later.
Omygy to... Co mi ją zasłaniacie? Halo. <laughs> Dobra, ej, nam coś wychodzi. Dobra, napiszemy mogę zdjęcie. <laughs> O Boże. Dobra, robimy w niej jakąś pozę. XD. I to jest piękne. I co ja teraz mogę zrobić? Ja cię skądś... O Jezu, nie, please. Nie, proszę cię, nie mów, że mnie kojarzysz, nie. Nie, nie mam. Nie, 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 nie. Ale ja cię uwielbiam. Zrobimy jej luka i go kupimy. Serio, Jezu, to jest niepojęte, ale jak zobaczycie jej reakcję. Jejku, kochani, to jest niepojęte, ale wchodzę sobie przed chwilą w doładowanka VIP i czy wy to widzicie? Dostaliśmy doładowanko VIP od Milpa, ja cię kochana po prostu ubóstwiam, naprawdę dziękuję ci bardzo, bardzo serdecznie. Kupujemy to. Dobra, i może chodźmy teraz do jej pokoju. Twój look jest taki mega.
Że ja go kupiłam. Jezu, zaspamy jej w księdze gościa, chcę to zobaczyć. Ej, teraz jest bardzo miło, a ja chcę być dla niej aż po prostu zbyt miła, żeby to było, wiecie... O ja, dobra, ona poszła, ona gdzieś poszła. Idziemy tam, idziemy, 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 idziemy tam za nią. <laughs> I oczy pełne blasku. I teraz to się normalnie zaczyna jak taki podryw. Chciałabym być taka jak ty. Omg. Masz świetną sylwetkę. Uczę się od ciebie. Jesteś moją największą inspiracją. Bez ciebie moje życie nie miałoby sensu. Jestem jej największą fanką. Niestety muszę lecieć. Nie! Nie odchodź. Chcę cię zobaczyć na żywo. O Boże, a ta osoba już ma bekę z tego. Nie wierzę. Nie możesz. Bez ciebie to jak lampa bez żarówki. Odsuń się. Ona jest <laughs> moja. Bez ciebie to jak zegarek bez wskazówek. O Jezu. Ej, serio, dobra, może kończymy ten challenge. Sprankowaliśmy tę osobę. I teraz przyszedł czas na pożegnanie się jej. Dobra, może teraz jej wyjawmy, że to był prank. Widzimy się w odcinku. <laughs> Dobra.
<laughs> XDDD. Dobra, także kochani, dziękuję wam bardzo za ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to koniecznie, koniecznie, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. A my tutaj jeszcze mamy dwa prezencierki, także je sobie szybko otworzymy. I mamy tutaj pikselkowe budki. Bardzo, bardzo serdecznie Ci dziękuję, Kreatywna Pastelowa. I prezencik od Oliwia Szaburska. I mamy tutaj koszulkę. Dziękuję wam bardzo, dziewczyny. Życzę wam miłego dnia, miłej nocy i do zobaczenia w kolejnych live'ach, odcinkach. Pa, pa!